Rafał Litwiniuk po zwycięstwie na gali we Włodawie. Mm, zwycięstwie w pierwszej rundzie, ale początek tej walki to był taki troszeczkę, nie wiem, zaskoczony. Zaskoczył cię rywal?
Nie bardzo mnie zaskoczył, po prostu złapał mnie, złapał mnie za głowę. Wiedziałem, co mam robić, podbiegłem pod siatkę i obaliłem.
Czy takiego przebiegu spodziewałeś się przed tą walką? Myślałeś, że, on, że może właśnie Marek Ostasz tak zaatakować?
Nie, myślałem, że pójdzie bardziej chaotycznie. Poszedł, poszedł do walki spokojnie. Nie wiem, udało się mi po prostu.
Udało się. E, duży był stres przed tym pojedynkiem, w końcu tutaj we Włodawie ta walka, no chyba przed własną publicznością, tak? Wielu, wielu, wielu przyszło kibiców. E, dodatkowy jakiś nerw był?
Nie, właśnie dzięki kibicom było lżej, bo wspierali nas na duchu cały czas.
Jakbyś mógł tak troszkę opowiedzieć, e, troszkę o sobie, tak przybliżyć trochę swoją, swoją postać. Kiedy ty zacząłeś w ogóle trenować M M A?
M M A trenuję od listopada, wcześniej trenowałem zapasy we Włodawie ponad sześć i pół roku.
No, zapasy we Włodawie to rzeczywiście to jest tradycja tak ogromna, że tu faktycznie chyba od niczego innego nie można zaczynać. E, dlatego właśnie zapasy tutaj Włodawa to, że gdzieś tutaj zawsze gdzieś tam się ten sport przewijał?
Nie wiem, po prostu kolega mnie zapro- zaprosił na trening, przyszedłem, spodobało mi się, zacząłem trenować.
Powiedz, e, zapasy mówisz teraz już nie, jesteś teraz już M M A, czy dalej gdzieś tam jeszcze sobie te zapasy e, osobno szlifujesz?
Nie, już teraz przyszedłem tylko na całe, całkiem, no całkiem tylko M M A.
Dlaczego tak się stało? Czemu te zapasy jednak porzuciłeś? Gdzieś tam olimpiada nie była gdzieś tam jakimś wyzwaniem ewentualnie?
Nie wiem, jakoś trafiła się taka okazja, że zacząłem trenować M M A, spodobało mi się, spodobały mi się walki w klatce. Nie wiem, bardzo aktywniejszy sport jakiś.
No i bardziej taki chyba przestronny mimo wszystko, tych uderzeń, niektórzy się trochę obawiają, na przykład zapasów właśnie, ale u ciebie rozumiem nie było z tym problemu.
Nie, u mnie nie. Czuję się bardzo dobrze w klatce.
Słuchaj, mówisz, że tak gdzieś ten sport ci się spodobał, był ktoś, nie wiem, jakaś gala, jakieś wydarzenie, które tak szczególnie zapadło ci w pamięć, że chciałeś sam tego spróbować?
Koledzy mnie też zawołali na to.
Rozumiem, ale nie było tak, że gdzieś tam gdzieś oglądałeś coś i myślałeś sobie, o, tak bym chciał jak ten gość.
I kiedyś oglądałem tam różne walki i wiedziałem, że będę chciał kiedyś w końcu spróbować M M A. No tak się udało.
Ten dzisiejszy pojedynek, to nie był twój pierwszy pojedynek, jeśli chodzi o te twoje występy, no właśnie, troszkę jakbyś mógł o tym nam opowiedzieć, jak to wyglądało wcześniej, jeśli chodzi o twoje pojedynki.
Na galach amatorskich pierwszą galę zremisowałem, drugą przegrałem w Zamościu i to była moja trzecia gala. I na Albach wygrywałem, miałem tam medale.
Jeśli chodzi o ten pojedynek, no to taka chyba satysfakcja dodatkowa, tak? Zwycięstwo dość takie, takie dość szybkie. Um, jakieś świętowanie potem?
Oczywiście jedziemy na afterparty.
Słuchaj, powiedz, powiedz, mówisz, że od listopada dopiero tak naprawdę tak zajmujesz się M M A.
Trochę walki już, jak sam mówisz, też stoczyłeś. Takie tempo ci odpowiada gdzieś tam tych toczenia kolejnych bojów?
Tak, tak, myślę o dalszych walkach.
Amatorskich jeszcze, jak na razie rozumiem.
Tak jest, tylko amatorskich na razie.
Na razie, a takie gdzieś tam jakieś zawodowe plany, gdzieś tam w głowie coś świta?
W, dale, w dalekich planach.
W dalekich planach. Czyli co teraz ewentualnie? Oczywiście poza tym świętowaniem na afterparty jakaś kolejna walka, może już jakiś masz...
Jeszcze, jeszcze nic nie wiem na ten temat. Jeszcze nie mam żadnej gali przed sobą.
Ale w tym roku jeszcze chciałbyś?
Na pewno, na pewno w tym roku jeszcze wystartuję.
No to w takim razie czekam na twój kolejny występ. Oby był tak samo efektowny jak ten. Dziękuję bardzo.